Hello, hello! Witajcie ponownie. Drugi vlog. Już dzisiaj zmierzam znów po wodę. A przy okazji tak sobie pomyślałem, że może nagram wam taką krótką, chodzoną medytację podczas spaceru <clears throat> w okolicznościach przyrody. Jak widzicie, o, tutaj jeszcze całkiem niedawno w poprzednich filmikach kwitnął rzepak. Teraz już kwiatów nie ma. Widać już takie zawiązki tych, tych owocni, czy jak to się tam nazywa. Jakieś białe kwiatki kwitną. Rumianek to nie jest, ale coś podobnego. Ale na przykład haber tutaj jest. Nie wiem, czy widać. O. I to zobaczcie, było raptem miesiąc temu, może trochę więcej, jak jeszcze było żółto wszędzie. To jest niesamowite, jak się to zmienia. Jeszcze w tak krótkim okresie czasu. Medytacja chodzona. Jak nam niewiele potrzeba, żeby pogłębić świadomość i uważność w ciągu dnia. Dobrze sobie jest wybrać takie miejsce, jakiś płaski teren, gdzie nie będziemy się tak męczyć. O, pod górkę to tak średnio. Najlepiej jeszcze zdjąć buty i chodzić na bosaka, wtedy tak bardzo gruntownie czujemy stopy w kontakcie z ziemią. A zaczynam z reguły od stóp, od tego, jak ta stopa, czy tutaj bardziej but, jeśli mam obuwie, układają się na podłożu. Który punkt stopy najpierw dotyka tego podłoża. Czyli idziemy od pięty i obserwujemy, jak cała stopa kładzie się na podłożu, jak zachowują się palce stóp, czy są rozluźnione.
Obserwujemy sobie najpierw prawą stopę, prawą nogę. Jakby przez kilka chwil jesteśmy w tej prawej nodze i obserwujemy te ruchy, które zachodzą w kostce. Czy ten ruch kostki jest swobodny, czy swobodny jest ruch kolana. Obserwujemy pracę łydek, mięśni ud, mięśni pośladków. Oddychamy sobie miarowo, spokojnie. I potem przenosimy uwagę do lewej stopy. I obserwujemy, jak układa się teraz lewa stopa, jak ona kładzie się na podłodze, na ziemi. Jesteśmy w... <laughs> na zewnątrz przecież. Nawyki. I obserwujemy, czy palce stóp są luźne, czy one się gdzieś nie spinają. Obserwujemy ruch kostki, kolana, biodra, mięśni ud, łydek, pośladków, ale również trochę powyżej mięśni brzucha, pleców. Gdy tak przez chwilę poobserwujemy ruch jednej nogi i drugiej, obejmijmy uwagą obie nogi, ich wzajemny ruch, jak się wypełnia. Do tego możemy dodać obserwację ruchu rąk. Czyli jak prawa noga idzie do przodu, to lewa ręka temu towarzyszy. I na odwrót, jak lewa noga, to prawa ręka idzie w przód. Możemy poobserwować ten ruch rąk, postarać się jak najbardziej rozluźnić, począwszy od palców dłoni, całej dłoni, nadgarstków, przedramion, ramion, barków. Poczuć, czy obszar szyi, karku nie jest gdzieś spięty. Możemy objąć uwagą pracujące nogi, ręce i cały tułów. Może nie jest to takie łatwe do mm, objęcia uważnością naraz, ale przez chwilę myślę, że można to poczuć. Jest to możliwe.
Te kilka minut, które poświęcimy na taką obserwację, pozwoli nasz umysł trochę odseparować od myśli. Staje się taki bardziej lekki, czysty. I po takiej krótkiej chwili możemy się skupić na obserwacji natury, jak sobie przemija, jak się soczyście zieleni. Także możemy każdą okazję wykorzystać na to, żeby być bliżej siebie, poznawać siebie. Tak mnie naszły też przemyślenia a propos yy, naszego, naszej wolności, swobody, która już jest nam ograniczana od urodzenia. No dzień dobry. A teraz może już nie, nie tak jak kiedyś, ale w większości to chrzci się dzieci, nie pytając ich w ogóle o, o zdanie. Eee, tylko z góry zakłada się, że mają być ochrzczone. No ja niestety też nie miałem tego wyboru. A wybory, jak wiemy, zmieniają się. Czasami pewne ścieżki porzucamy, wybieramy inne. No i taki chrzest powinien być świadomą decyzją, kiedy ta istota, która się rodzi, jest w stanie ją podjąć. A tu już się nam wpisuje w życiorysie religię taką i taką, nie dając możliwości doświadczenia, zbadania, jak dana religia funkcjonuje. Już nie mówiąc dalej o e, kolejnych sakramentach. Miałem tą przyjemność, że byłem przyjemność, nieprzyjemność. Nie, myślę, że przyjemność być trochę bliżej kałuża.
Yy, bliżej kościoła. Byłem swego czasu ministrantem w parafii wojskowej, ale nie znalazłem tam tego, co myślałem, że jest. Nie wiem, może źle szukałem, ale chociaż to był fajny czas, ale duchowo to nie, nie to miejsce. Raczej yy, nie znalazłem tego, co, yy, co, co, co myślałem, że tam jest. No i siłą rzeczy musiało się pojawić coś innego. Własne poszukiwania. Jak otwieramy się na coś nowego, to też pojawiają się ludzie, którzy, ludzie, nauczyciele, którzy nam e, pokazują swój jakby punkt widzenia, ale niekoniecznie musimy za nim podążać, bo to może być jakiś zapalnik e, do odkrycia własnej wiary, na przykład w to, co z nami rezonuje. Czekajcie, bo muszę się tutaj wbić w przejście. Im częściej tu jestem, znaczy im częściej, częściej tu zachodzę, to widzę, że coraz bardziej to zarasta i nie widzę mojego tajnego przejścia, tajnych wrót. <laughs> O. Oskar! Oskar! Chodź! Dobra, teraz może być trochę ciemno. O, nie nagrywam teraz tak często vlogów. Też potrzeba mieć dzień. Na to trzeba taką, taki no czas po prostu zwyczajnie. Samo nagranie. Potem jeszcze zmontowanie tego. Potem trzeba to jeszcze yy, przekopiować i przesłać. Trochę czasu zajmuje. No też nie chciałbym kręcić, nagrywać o byle czym. Yy, żeby to było oparte na czymś, miało, miało jakiś sens. Też w jakiś sposób was inspirowało.
Tak w ogóle to fajnie jest potem zobaczyć to, co się nagrywa i pośmiać się z samego siebie. Nie no, żartuję, ale samo to, jak, jak wszystko się zmienia. Jeszcze niedawno nagrywałem pierwszy vlog. Nie mając o tym zielonego pojęcia, nigdy tego nie robiąc. Ale wcześniej też oglądałem dużo vlogów. To jest fenomen tego wszystkiego jest taki, że oglądając już też się uczymy. Nawet nieświadomie. Kałuża. Jak dzieci. Także warto, warto oglądać, ale też wartościowe kanały, wartościowe vlogi. Bo to nie tylko jest oglądanie, ale też yy, nabywanie nowych informacji, nowej wiedzy, którą też wykorzystujemy. Wbrew pozorom, nawet nie będąc do końca tego yy, świadomymi. Nasza podświadomość po prostu tak działa, że pomaga nam. Tak jak jeździ samochodem, gdy jeździmy gdzieś, to nie wiem jak wy, ale ja mam często tak, że yy, po prostu nie pamiętam yy, części drogi, jak jechałem. Po prostu jechałem przed siebie. Tak jakbym włączył autopilota yy, i jechał. Jakby nasze zmysły biorą stery w swoje ręce. No. Rzut na widoki. No to nie ma nic szczególnego, ale to już znacie, bo pokazywałem wam w poprzednich vlogach. Teraz tylko zmieniły się trochę krajobrazy, bo trawa urosła. Wszystko bujne. No, tu na przykład są zboża, które niedługo będą żółte zamiast zielonych. No i też będzie okazja pokazać je od innej strony. No, no myślę, że na dzisiaj wystarczy.
Gdzieś też zauważyłem to, w jaki sposób się mówi, też zależy od pory dnia. Teraz na przykład czuję, że e, tak mogę rozmawiać sobie e, bez konkretnego tematu, po prostu mówić. Wcześniej w poprzednim filmiku, w poprzednim vlogu e, e, był taki bardziej tematyczny, skupiony na tej kapliczce, którą może już oglądaliście, ten blog, czy vlog, nie blog. No, myślę, że się Wam chociaż trochę podoba, bo to zawsze e, inne spojrzenie niż zdjęcia. Ja też mam coś takiego, że musi mi się to podobać. Chociaż wyszedł, mógłby być krótszy, no ale yy, też skracanie, potem dodawanie, to znowu zajmuje dodatkowy czas. Najwyżej sobie po prostu przewiniecie. Możecie udostępnić znajomym. Ja tam sobie go nie udostępniam jakoś w sumie e, <clears throat> dalej. Jest po prostu na YouTubie, tylko w grupach, e, na Messengerze i WhatsAppie. A kto ma oglądać, to i tak zobaczy. No, trochę się zdyszałem, bo idę pod górkę. Niewielką, ale jedno. No jeszcze sześć butelek wody na plecak. Z ogłoszeń. Yy, komary tną i całego. Yy, z ogłoszeń yy, zajęcia już są w Oświęcimiu we wtorki i w czwartki w Molo. Yy, godziny są bez zmian. Zajęcia w Brzeszczach od września wrócą. A dokładnie od którego to jeszcze będę Was informował. Mam nadzieję, że rząd nie wymyśli kolejnej pandemii i wszystko będzie na spokojnie. No nie wiadomo, co się po nich spodziewać. A póki co spotykamy się, tak jak mówiłem, w online zajęcia póki co jeszcze będą. Póki jeszcze mam środy wolne, to w miarę możliwości będę je prowadził. W tą środę myślę, że tutaj bez problemu się odbędą. Może mi się znowu uda zrobić coś w plenerze. Zobaczymy, bo ostatnio to było tak na styk.
No a poza tym, co? Z- dzisiaj mamy pierwszy dzień lata. E, jakoś go nie widać specjalnie, ale w sumie e, nie jest to jakieś dokuczliwe. Nie ma zimno, nie ma gorąco. Cóż więcej chcieć? Słońca. O, na przykład. No. No i tak sobie dzisiaj powolutku podążam. Się, bo znowu pies mnie prowadzi. Dobra, na chwilę się wyłączam.